To na początek gratulacje. Na dystansie całego sezonu okazaliście się najlepsi i zdobywacie mistrzostwo Ekstraklasy. Jest radość?
Jest ogromna radość, sporo wysiłku, dużo meczów rozegranych, sporo emocji nawet w tym ostatnim meczu. Wynik był cały czas na styku, także bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa w ostatniej kolejce, no i finalnie mistrzostwa ligi.
Bardzo długo trzeba było czekać na wyłonienie mistrza tej jesieni, ale chyba przez to też ten tytuł smakuje jeszcze lepiej.
Smakuje dla nas wyjątkowo, bo po kilku latach zajmowania miejsca na podium, ale nie mistrzostwa, no udało nam się w końcu zdobyć mistrzostwo. No i tak się fajnie składa, że ostatnie sezony tak się kończyły, że ostatnie kolejki decydowały o mistrzostwie. Tak samo było i w tym sezonie. Fajnie, że w bezpośrednim meczu udowodniliśmy, że to my jesteśmy najlepszą drużyną w tym sezonie i myślę zasłużenie zajęliśmy pierwsze miejsce.
O mecz chciałem zapytać, a bardziej o wasze kłopoty, bo na początku drugiej połowy było już 5-2 i potem dosłownie w kilka minut straciliście całą przewagę i zrobiło się 5-5 i trochę nerwowo. Co tam się wydarzyło?
No tak, troszkę nerwówki wkradło się w nasze szeregi. Myślę, że niepotrzebnie troszkę do przodu staraliśmy się grać, za mało utrzymywaliśmy się przy piłce, dwie głupie stracone bramki. No i tak to się potoczyło, ale myślę, że fajnie, bo były emocje do końca, myślę, kibice też mieli co oglądać. No i nic, no, firmowy mecz Ligi Pro, czyli emocje, dużo goli. No i fajnie, że nasze zwycięstwo na koniec.
W końcówce zadecydowało to, czym bardzo często wygrywacie swoje mecze, czyli wasze doświadczenie. Jak tacy killerzy czekaliście do końca, te okazje się jeszcze pojawiły na szczęście dla was i wykorzystaliście z zimną krwią i udało się te 3 punkty najważniejsze chyba w tym sezonie dopisać.
Jedne z najważniejszych, bo każdy mecz jest ważny. Myślę, że tak, nasza drużyna to takie połączenie rutyny z młodością. Sporo zawodników z doświadczeniem, sporo młodych zawodników, którzy jednak też wnoszą trochę dynamiki, trochę mobilności w nasze granie. W dzisiejszym meczu tak, wiedzieliśmy, że taktyka będzie decydująca. Przeciwnik grał bardzo często z przewagą bramkarza w polu i my czekaliśmy na swoje szanse. W końcówce rzeczywiście nadarzyły się te szanse i my je wykorzystaliśmy, dlatego mogliśmy spokojnie odliczać te końcowe minuty do końca.
Na koniec chciałem cię poprosić o takie podsumowanie, bo przed sezonem sporo zmieniło się organizacyjnie, no i wy też po kilku sezonach, gdzie musieliście patrzeć na tych nad wami, wracacie na tron.
Tak, myślę, że zmiana organizacyjna w Lidze Pro bardzo jest na plus. Bardzo fajnie to wygląda pod względem marketingowym. Jest duże zaangażowanie organizatora.
Fajne tutaj materiały, wideo. Myślę, że wszyscy widzą, nie tylko grający w lidze, ale i w całym Wrocławiu, a nawet i w całym województwie, że Liga Wrocławska Pro jest na bardzo wysokim poziomie, bardzo się rozwija. Poziom sportowy przede wszystkim jest wysoki i to jest najważniejsze, bo to powinno być wyznacznikiem ligi. Są tutaj zawodnicy czynnie uprawiający piłkę, grający w ligach, niektórzy nawet zawodowo. Także jest to naprawdę wysoki poziom i tym bardziej się cieszymy, że my jako Modeco Football Team mogliśmy wygrać tą ligę i naprawdę prezentując bardzo dobry poziom piłkarski również.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratuluję i powodzenia w następnych rozgrywkach.
Dziękuję również wszystkim drużynom, które z nami rywalizowały. Naprawdę zawody były fair i myślę, że poziom sportowy zadecydował o zwycięstwie.